W Śląskiej TV my maglujemy, wy oceniacie i komentujecie. W maglu wyborczym gościmy dzisiaj pana Wacława Jana Kroczka, tarnogórzanina z urodzenia. Pan Kroczek jest doktorem stomatologii, między innymi również radnym dzielnicowym i kandyduje do Rady Gminy Tarnowskich Gór jako numer 1 z listy Koalicji Trzeciej Drogi.
To jest.
Pan Kroczek do tej pory miał przygody elekcyjne, między innymi w ostatnich wyborach do Sejmu, chyba około, nie pamiętam, około 1500 głosów pan zebrał.
Niecałe 1500. To jest.
Pan Kroczek ma przekonania centrolewicowe, związany niegdyś z panią Barbarą Nowacką, tak?
Obecnie
I głównie interesuje się kwestiami równościowymi, prawami kobiet, ale również kwestią opieki zdrowotnej. W sumie jeszcze nigdy pan nie został wybrany do samorządu i będzie to taki na szerszą skalę, powiedzmy, pański <clears throat> debiut w przypadku wyboru. I już pierwsze pytanie. Pana zdaniem, jaka jest najpilniejsza potrzeba dla gminy i jej obywateli?
w kampanii samorządowej 2024, witając wszystkich słuchaczy i widzów, chciałbym przedstawić mój problem, mój punkt widzenia na problemy gminy Tarnowskie Góry. Chciałbym, aby ta kampania odbyła się pod hashtagiem Bezpieczne TG. Bezpieczne we wszystkich aspektach bezpieczeństwa, jakie tylko potrzebne jest w mieście. Od bezpieczeństwa zdrowotnego po bezpieczeństwo bytowe, a także bezpieczeństwo wolności głoszenia własnych poglądów. Zacznijmy od bezpieczeństwa zdrowotnego. Jako praktykujący lekarz stomatolog dostrzegam pewien bardzo istotny problem, który jest powszechny, mianowicie brak dostępności usług stomatologicznych dla pacjentów, niezależnie od ich statusu majątkowego. W kampanii do Sejmu ubiegłorocznej Moim najważniejszym punktem programowym były wypełnienia światłoutwardzalne w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Jest to zmiana bardzo, bardzo potrzebna, w której żaden pacjent nie powinien być na marginesie systemu publicznej opieki zdrowotnej i chciałbym wszcząć realizację tego punktu programowego na terenie gminy miasta Tarnowskie Góry.
Dobrze. Z zebranych dotychczas badań, sondaży, ankiet wynika, że tym razem lokalne samorządy, zwłaszcza miasta, gminy z naszego regionu, bardzo, jeśli chodzi o skład rady, będą bardzo rozdrobnione. Będzie bardzo wiele komitetów w Radzie. W Radzie, do której pan startuje, jest 25 chyba mandatów. I w związku z tym, że takie będą, a nie inne wyniki i taki będzie skład tej rady, 23, tak?
23 mandaty. Tak. 8, 8 i 7.
Tak, faktycznie. Według pana z kim będziecie w tej radzie współpracowali, tak żeby cokolwiek dało się w nowej radzie zrobić, realizując właśnie plany, projekty poszczególnych komitetów, które się ostatecznie w tej radzie znajdą.
Przede wszystkim odrzucamy współpracę z PiS i Konfederacją. Natomiast chcemy współpracować ze wszystkimi programowo, dokładnie.
Programowo, tak?
Natomiast w skali miasta chcemy współpracować ze wszystkimi komitetami obecnej koalicji rządzącej oraz z komitetami lokalnymi, na którym leży na sercu dobro naszego miasta. A więc kwestie bezpieczeństwa. Tutaj chcielibyśmy bardzo postawić na rewitalizację dróg i chodników, na zwiększenie ich bezpieczeństwa poprzez budowę i właściwie oznakowanie nowoczesnych dróg rowerowych, na rewitalizację terenów zielonych na terenie miasta Tarnowskie Góry, szczególnie na terenie najgęściej zaludnionej dzielnicy miasta, Osady Jana, znajduje się Park Piny, który już od wielu, wielu lat woła o jego rewitalizację i wykorzystanie jego potencjału dla rekreacji, sportu i wypoczynku mieszkańców miasta. Jeszcze jednym bardzo istotnym problemem jest kwestia bardzo drogiej wody w Tarnowskich Górach. Problem dotychczas nierozwiązany. Jak wynika z zestawienia, To są ceny wody w 2024 roku w Polsce. Według miast Tarnowskie Góry w tym zestawieniu znalazły się na drugim miejscu z dwukrotnie droższą wodą niż w takich dużych ośrodkach jak Warszawa i Katowice. Z tym należy wreszcie coś zrobić, co też stanowi element zwiększenia bezpieczeństwa mieszkańców Tarnowskich Gór.
Zgadza się. To jest duży problem nie tylko w Tarnowskich Górach, ale też i w sąsiednich miastach, gminach. Zupełnie nie wiadomo z jakiego powodu.
Gdy nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze.
Dokładnie. No tak, kwestia rozbuchanych rad nadzorczych tych przedsiębiorstw wodociągowych i tak dalej. Ostatnie pytanie, krótko. Na kogo pan stawia w wyborach na burmistrza zacnego grodu Tarnowskiej Góry?
Oczywiście stawiam na kandydata bądź kandydatkę Komitetu Wyborczego Trzeciej Drogi. Kandydat jeszcze nie został ogłoszony, natomiast jest w ramach naszej koalicji szeroki wachlarz.
Kto ma największe szanse?
Jest bardzo szeroki wachlarz potencjalnych kandydatów. W tej chwili wydają się wiodące <clears throat> dwie kandydatury. Jedna to jest osoba trochę młodsza, druga to jest osoba trochę starsza. I myślę, że na dniach zarząd naszego,
Będzie to pani czy pan?
nie zdradzając szczegółów, myślę, że w perspektywie kilku dni decyzja zostanie ogłoszona i będzie to mój kandydat na burmistrza bądź burmistrzynię miasta Tarnowskie Góry.
Rozumiem. Czyli następnym razem zapraszamy pana i potencjalną kandydatkę bądź kandydata, tak?
Bardzo chętnie.
Dobrze. W takim razie ja dziękuję. Teraz czas na pana swobodną wypowiedź. Proszę krótko zwrócić się do swoich potencjalnych wyborców.
Tak. Drodzy Tarnogórzanie, Tarnogórzanki, przed nami bardzo ważne wybory samorządowe, w których powinniśmy postawić na wizję miasta, w którym chcielibyśmy żyć. Miasta, w którym nikt nie będzie na marginesie, miasta, w którym będzie nie tylko coraz piękniej, ale także coraz bezpieczniej. Jest to także wielka szansa dla młodych Tarnogórzan na wystartowanie w tych wyborach, czyli skorzystanie z biernego prawa wyborczego oraz z czynnego prawa wyborczego. Dlatego, jeżeli zostanę radnym, chciałbym również przyczynić się do powołania Młodzieżowej Rady Miejskiej, ażeby głos młodych osób, mieszkańców miasta był słyszalny, by ich inicjatywy mogły zostać wypromowane w przestrzeni miejskiej i aby ich pomysły mogły zostać zrealizowane. To jest wasz czas. Wasz udział w wyborach parlamentarnych 15 października doprowadził do wspaniałej zmiany i chyba największej szansy w najnowszej historii Polski, by nasz kraj wreszcie stał się nowoczesnym, europejskim państwem demokracji i dobrobytu, bo wszyscy zasługujemy na to, by żyć w takim państwie, co już zaczęło się realizować po 15 października, a teraz czas, by wasze pomysły mogły być realizowane na przestrzeni lokalnej, ale najbliższej wam i waszym rodzinom i przyjaciołom. Serdecznie proszę o wasz głos w wyborach 7 kwietnia 2024 roku do Rady Miasta Tarnowskie Góry.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.